War. War never changes. Witam Cię w tym specjalnym, wyjątkowym odcinku podcastu I T I Ty. Cytat z Fallouta nigdy nie był tak bliski, tak realny, tak namacalny jak teraz. Oczywiście nie ma sensu popadać w jakąś nadmierną panikę i histerię. Natomiast widmo wojny nigdy nie było tak blisko, zwłaszcza dla naszych braci zza wschodniej granicy, gdzie to widmo stało się faktem. Wybaczcie ten prywatny, wyjątkowo nietechnologiczny odcinek. Ja też chciałbym się podzielić z wami kilkoma moimi przemyśleniami, spostrzeżeniami na temat tego, co się dzieje, co się słyszy. A także chciałbym wam dać kilka rad, z których jeśli będziecie mieli ochotę, to skorzystacie. Jeśli nie, to oczywiście nie. Wasza wola. Kilka tematów, które chciałbym poruszyć. Pierwszy z nich to oczywiście wsparcie, którego udzielamy uchodźcom i które bardzo dobrze, że, że w naszym polskim narodzie jest tak oczywiste, że nie trzeba do tego namawiać, tylko każdy czuje tą potrzebę i, i, i solidarność z osobami, które pozostawiły swoje domy, żeby ratować swoje życie. Przychodzą do nas, do, do Polaków i już teraz z serca dziękuję wszystkim, którzy angażują się w każdą formę pomocy. Pamiętajmy jednak, że żeby ten zryw pomocowy nie wypalił się zbyt szybko, bo ta pomoc powinna być i pewnie będzie potrzebna długofalowo. Dlatego trzymam kciuki i kibicuję tym wszystkim, którzy, którzy się mocno angażują. Zwróćmy uwagę jednak na to, żeby też nie wywierać presji na pozostałych, którzy może w tym czasie nie mogą pozwolić sobie na jakąś większą pomoc. Zapewne dla nich też to jest w chwili obecnej bardzo trudne. Natomiast jeśli już pomagamy, to pomagajmy mądrze, dobrze, albo angażując się właśnie osobiście w jakieś akcje, bądź też korzystając z akcji organizowanych przez sprawdzone organizacje, które dają nam pewność, że ta nasza pomoc, czy to materialna, czy, czy jakakolwiek inna, nie będzie przepalona w jakichś złych celach, złych intencjach, bo takie okazje, zrywy pomocy są też oczywiście przestrzenią dla osób, które chcą tą naszą dobroć i nasze dobre serca wykorzystać w niekoniecznie dobrych celach. Także bądźmy czujni, kochani. Zadbajmy też o siebie, o naszych najbliższych, o to, żeby nie dać się właśnie jakiejś panice, żeby nie dać się fali dezinformacji, która pewnie się pojawia i będzie się pojawiać. Zadbajmy o naszych najbliższych, o nasze dzieci. Przede wszystkim poprzez rozmowę z nimi, poprzez wytłumaczenie pewnych rzeczy, ale także najpierw poprzez wysłuchanie tego, co one myślą na ten temat. Dopiero potem przekazanie im tego, że my, jako państwo polskie, możemy czuć się bezpieczni. Także zadbajmy. Zadbajmy o uchodźców, zadbajmy o nasze dzieci, o naszych najbliższych, o ich sferę psychiczną. Oto nasze, nasza postawa i nasze wsparcie tutaj są na pewno nieocenione. No i kwestia dezinformacji właśnie, która się przewinęła, która się pojawiła. Możemy mieć pewność, że będą podejmowane próby błędnego przekazywania informacji, bądź też siania paniki. A sianie paniki to też jest jedna z form działań wojennych, na której zależy agresorowi. Więc tutaj bądźmy czujni, sprawdzajmy te informacje, te źródła informacji, z których czerpiemy. Obecnie chyba takim najbardziej dynamicznym źródłem informacji, z którego można czerpać, akurat to jest Twitter. Niemniej kolejny raz uczulam, bądźmy czujni, bo te informacje, które się tam pojawiają, to mają różnych autorów, którzy mają różne cele do osiągnięcia. Osobiście najbardziej uderza mnie albo interesuje, o ile tu może być coś interesującego, wątek zaangażowania się grupy społeczności Anonymous w walce z reżimem putinowskim, bo tak należy to określić. I te ich działania, chociaż nie przebijają się do jakichś masowych mediów, choć nie wiadomo, czy zawsze są potwierdzone, myślę, że mogą też mieć duży wpływ na przebieg tego wszystkiego, co się wydarzy, co się dzieje. Więc to Taki jeden z niewielu wątków technologicznych, który pojawił się tutaj w tym podcaście. Ja pozostaję spokojny. Liczę na to, że całe to zło, które się dzieje, niedługo ustanie. Budującym jest fakt zjednoczenia praktycznie całej Europy, a nawet szerzej patrząc. I ta jedność i spójność dodaje otuchy na właśnie lepsze jutro. Jeśli chodzi o jakieś konkretne organizacje, linki do akcji, jest tego pełno i dynamicznie się one zmieniają, więc nawet nie będę tutaj dodawał w poście żadnych linków. Mogę jedynie wspomnieć o Fundacji ProNGO Grzesia Ludwina, która, którego znam osobiście, który wiem, że już kolejne kursy wykonuje na granicę polsko-ukraińską z potrzebnymi materiałami, z potrzebnymi rzeczami. Więc za takie osoby jak Grzesiek trzymam kciuki, kibicuję na ten sposób, w jaki mogę, pomagam. Sam nie wiem, jak mam się odnaleźć w tej sytuacji, jeśli chodzi o nagrywanie podcastu. Szczerze mówiąc, miałem dużo planów na ten marzec, jeśli chodzi o nagrywanie. Natomiast muszę to jeszcze jakoś w sobie przepracować, zanim zacznę działać dalej. Natomiast ważne jest to, żebyśmy my w swojej codzienności też wykonywali swoje obowiązki, żebyśmy my za jakiś czas nie potrzebowali przypadkiem pomocy. Żeby móc pomagać, trzeba mieć z czego pomagać. Trzymajcie się, kochani. Wszystkiego dobrego w tych dziwnych, wydawałoby się rok temu zwariowanych czasach, a teraz jeszcze bardziej zwariowanych. Bądźmy dobrej myśli. Patrzmy cały czas na tą jasną stronę życia, choć niekiedy nie jest łatwo. Wszystkiego dobrego. Hej, Damian.